Gościmy po raz kolejny przedstawicielki Związków Zawodowych Pielęgniarek i Położnych z Dąbrowskiego Szpitala. Właśnie jesteście Panie po rozmowie z inspektorem z Państwowej Inspekcji Pracy. Czego dotyczyła rozmowa, czym się zakończyła, jakie wnioski? No i oczywiście pytanie o ten zapowiadany strajk, co dalej? To może po kolei najpierw wyniki rozmów z inspektorem.
Inspektor pracy sprawdzał legalność wprowadzenia regulaminu pracy i dostaliśmy wstępne takie informacje dzisiaj, że, że tryb, w jakim regulamin pracy był wprowadzony, faktycznie był zły, z tym, że no, no, naruszony, z tym, że no, na odpowiedź pisemną czekamy.
Naruszony został.
Czyli wniosek jeden jest taki, że tryb wprowadzenia regulaminu pracy, który kwestionujecie, był niezgodny z prawem.
Tak.
Natomiast co dalej z tym regulaminem? Macie jakieś propozycje ze strony dyrekcji?
To znaczy jest propozycja pracy nad regulaminem, z tym, że tutaj właśnie są zbieżne jakby nasze propozycje i, i pana dyrektora, bo my byśmy chciały rzeczywiście pracować nad, nad, od, od nowa nad regulaminem, a, a tutaj jest propozycja pracy nad regulaminem, który został wprowadzony przez panią dyrektor Kopczyńską.
Trzeba powiedzieć widzom naszym, że ten regulamin jest dla was niekorzystny i dlatego yy, żądały się zmiany. Jak się okazało, tryb jest niezgodny z prawem. No i teraz dojdzie do jakiejś negocjacji, rozumiem, z dyrekcją i być może ten regulamin w jakiś sposób zostanie skorygowany po waszej myśli. Czy sądzicie, że tak będzie, czy nie?
Myślimy, że częściowo tak, tylko te kluczowe, boimy się, że, że kluczowe zapisy zostaną jednak, mogą zostać zachowane, niekorzystne dla nas.
To niekorzystne dla was, tak?
Tak.
No a co, a co dalej ze strajkiem? Czy, czy dojdzie do tego strajku?
No my robimy wszystko, żeby nie doszło do tego strajku, próbujemy rozmawiać z, z dyrekcją, z tym, że no na razie nie padła żadna propozycja ze strony dyrekcji.
Ale po referendum, o ile pamiętam, referendum wyszło w ten sposób, że większość załogi jest za strajkiem.
Oczywiście, tak, tak, mamy pozwolenie już.
I jeżeli dojdzie do tego strajku, to kiedy?
Końcem października. Mm. Przygotowujemy spotkanie tak z całym zarządem, ustalimy wtedy faktycznie plan działania, osoby odpowiedzialne na oddziale, które będą nadzorowały każdy oddział, ponieważ to musi być wyznaczona osoba, która tam będzie w razie, gdyby coś było niedopracowane, coś zabrakło.
Pod koniec października.
To są naprawdę odpowiedzialność jest wyjątkowo cywilna i prawna, bo wprowadzenie dwugodziny strajku ostrzegawczego i zostawienie pacjentów pod opieką lekarzy i na przykład koordynującej może spowodować, że zostanie naruszone bezpieczeństwo zdrowia czy życia pacjenta, więc musimy przygotować również dziewczyny w razie, gdyby zaistniała sytuacja konieczna do ratowania życia i zdrowia pacjenta, musi być ktoś, kto będzie nadzorował cały ten dwugodzinny strajk ostrzegawczy.
Dlatego. No i oczywiście dlatego, dlatego właśnie regulamin.
Oflagowanie i Założenie opasek, czy oflagowanie, umieszczenie plakatów, to jest na razie tylko taka będzie forma ostrzegawcza.
To nie jest strajk, tylko
W przeciągu paru dni będzie przygotowany plakat, akcja protestacyjna, możemy ją uruchomić czy rozpocząć, a oficjalnie strajk to będzie dwugodzinne odejście od łóżek.
akcja protestacyjna może trwać już właściwie od
Tylko musimy zrobić faktycznie zebranie również z załogą całą szpitala pielęgniarek położnych.
Boże, zachoruje starosta i znajdzie się w szpitalu w tym czasie, to co mu się wtedy, co mu grozi?
Przyjmie go izba przyjęć. Przyjmie go izba przyjęć, bo tam
przyjęć.
Nie, można powiedzieć, że pacjenci nie będą zagrożeni, ich, ich, ich życiu, zdrowiu nie będzie nic groziło, a z drugiej strony jednak ten swój strajk przeprowadzicie, będzie to istotna forma protestu i to akurat pod koniec października, tak?
w sporze zbiorowym jesteśmy półtora roku. To nie jest wymysł, że myśmy tak trafiły puch na wybory strzałem i będziemy teraz. Półtorej roku to się toczy. Gdyby po prostu ktoś miał gest dobrej woli, tą sprawę byśmy załatwiły w przeciągu naprawdę pół roku, bo regulamin pracy i wynagradzania to do tej pory jest potwierdzone, że faktycznie jest naruszony. W jednym przypadku tryb wprowadzenia, w drugim jest dalej zalecenie zmiana siatki płac. I to dalej inspektor utrzymał w dzisiejszym dniu, potwierdzając, że siatka płac znowu będzie w protokole do zmiany. Więc yy, półtora roku straciłyśmy na nic.
Co się stało z tym zapytaniem związków, o którym mówiliśmy niedawno, dotyczącym zmian, które nastąpiły po odejściu pani Kopczyńskiej, że jeszcze w końcówce pani Kopczyńska podobno podjęła pewne decyzje istotne dla szpitala. Czy uzyskałyście pani jakieś, jakąś odpowiedź?
Odnośnie podwyżek, tak, no, no.
Tak.
Oficjalnie dzisiaj jeszcze pan, pan inspektor potwierdził, że sześćdziesiąt osiem osób od stycznia do pierwszego sierpnia dwa tysiące czternastego ma zmienione
Umowy, o, o, otrzymali umowy zmieniające, z, w wyniku których dostali podwyżkę od dwustu do czterystu złotych pewne grupy.
dwadzieścia pięć osób.
dwadzieścia pięć osób, tak?
Tak, dwadzieścia pięć osób z powodu zmiany faktycznie godzin pracy i z um, umowy.
Z tym, że nie to nas dziwi, że, że dla nas nie ma ani złotówki. Cały czas się podkreśla zła sytuacja. Od półtorej roku przedstawiamy merytoryczne jakieś fakty, w związku z którymi, no, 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 czyli minimalna płaca i tak dalej, że...
pięćdziesiąt złotych to jest problem.
Ale to chodziło o dwadzieścia pięć osób, które dostały między dwieście a czterysta złotych, tak?
Tak, tak,
A dla was nie ma pięćdziesięciu złotych.
tak,
Dokładnie.
I to była decyzja jeszcze starej dyrektor pani Kopczyńskiej.
tak, tak.
No więc to też jest jakiś taki dysonans tutaj w tym, co ona mówiła i stanem faktycznym, że jednak te pieniądze były, skoro zostały wypłacone. I są wypłacane, prawda?
Tak, bo to poszło do podstawy. Od dwieście pięćdziesiąt do czterystu zostało wzrost wynagrodzenia dla dwudziestu pięciu osób
No właśnie.
Wprowadzą.
A kiedy?
Dla nas sytuacja, która dalej się przeciągnie o pół roku, bo zanim zostanie wybrany nowy dyrektor, zanim przystąpimy my do rozmów, zanim on się zapozna z sytuacją finansową szpitala, zanim będzie mógł podjąć wiążące jakieś decyzje, już będzie dwa tysiące piętnasty, no i czas ucieka. Minimalna tysiąc siedemset pięćdziesiąt, salowa tysiąc siedemset pięćdziesiąt, sekretarka medyczna tysiąc siedemset pięćdziesiąt, pielęgniarka w specjalistyczce tysiąc siedemset pięćdziesiąt. Doszliśmy do absurdu.
No ale mówimy o kwotach brutto.
E, tak, doszliśmy do absurdu. Doszliśmy do absurdu. I cały czas od półtora roku o to prosimy. Mówimy na każdym spotkaniu i w starostwie, i u dyrektora. I na, w każdym wywiadzie, gdzie udzielałyśmy, to było faktycznie regulamin pracy i siatka płac. To są bieżące y, problemy, które dotyczą szpitala.
Ale dostosowane podwyżki są na chybił trafił.
Rozmawialiśmy, to, to, to wydawało się, że jednak nie będzie musiało dojść do tego strajku, a tu się okazuje, że jednak nie można się jakoś porozumieć z kierownictwem szpitala i Panie mówicie, że będzie ten strajk stanie się rzeczą już faktyczną w październiku. A jak długo strajk może potrwać?
Ja myślę, ja, to znaczy, o, to, to jest zależne.
Ostrzegawczy na pewno będzie jeden dzień i przez dwie godziny. Dalsza część to musimy naprawdę z prawnikiem to opracować, ponieważ to nie są już takie czasy, że można powiedzieć hop, jest strajk i wszystkie strajkujemy, bo to już nie te czasy, tu jest wyjątkowa odpowiedzialność i przez... Chodzi o to, żebyśmy zrobiły coś dla, na pokaz, bo są wybory, chcemy krzyczeć, chcemy się awanturować, pokazywać. Tu chodzi o to, żeby to było przygotowane naprawdę dobrze i ludzie, którzy nam zaufali i pozwolili nam reprezentować siebie, wierzyli nas w dalej.
W takich sytuacjach często w Polsce podejmowane były bardziej drastyczne środki protestu, na przykład strajki głodowe. Czy Panie przewidujecie tego typu akcje jak strajk głodowy?
Nie.
Zarząd się ma zebrać, będziemy na ten temat dyskutować. Każdą akcję protestacyjną w tej chwili już możemy prowadzić bez, bez jakiegoś wielkich przygotowań. Także, także myślę, że to zadecydują <laughs> już koleżanki i, i, i podejmiemy w najbliższym czasie jakieś rozwiązania, bo, bo zastanawiamy się też nad, nad akcją protestacyjną, czyli tak zwanym strajkiem włoskim, bo to nie, strajk włoski to jest akcja protestacyjna, to nie jest strajk.
Mhm. Mhm. Trzeba tutaj powiedzieć jeszcze raz dobitnie, że te wasze zarobki naprawdę są bardzo niskie i za tak odpowiedzialną pracę jak praca pielęgniarki czy położnej powinni na pewno pracownicy służby zdrowia otrzymywać wyższe wynagrodzenia, zwłaszcza jeżeli słyszymy o tym, jakie wynagrodzenie będzie otrzymywało Słoneczko Peru nasz premier Tusk, czy też szef Tauronu sto czterdzieści tysięcy złotych miesięcznie. Jak to się skonfrontuje z zarobkami pielęgniarek i to z wyższym wykształceniem, no to na pewno jest to skandal, że są tak duże dysproporcje w naszym kraju. Życzę wszystkiego najlepszego, żeby się wszystko powiodło i dziękuję bardzo.
Dziękujemy.